Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się czarowaniem i poznamy kilka sztuczek designerskich. Zapraszam. Projektowanie jest jak przedstawienie magiczne. Wszystko, aby przykuć uwagę i przekonać widza do naszej koncepcji. Warto pamiętać, że sztuczka widziana wielokrotnie nie robi już na nikim wrażenia i szybko powszednieje. Dlatego warto eksperymentować, być kreatywnym, wychodzić poza schematy. Kontrast polega na zestawieniu różnych elementów, na przykład różniących się wielkością, kolorem, pogrubieniem, marginesami czy odstępami. Tutaj widzimy kontrast w kolorach. Czarno-białe zdjęcie, na nim różnokolorowe napisy. Tak samo przyciski na dole. Widać też różną wielkość nagłówka i paragrafu. Odległości nad i pod akapitem też są zdecydowanie inne. Tutaj klasyczny przykład kontrastów przy użyciu marginesów, obrazków, jak i kształtów prezentowanych rzeczy. Jedne są kwadratowe, prostokątne, inne okrągłe. Do tego, do tego na kwadratowym tle mamy jeszcze zaokrąglony eliptyczny obiekt. Załóżmy, że klient dał nam jakiś tekst i przykładową grafikę. Zastanówmy się, co możemy z tym zrobić. Możemy na przykład nagłówek zrobić extra bold, do tego wielkie litery. Proszę pamiętać, że nie musimy całości pogrubiać. Zacznijmy od nagłówka. Widzimy, jak pomału nasza hierarchia się kształtuje. Ok, fajnie, to jeszcze teraz może jakaś mała tajemnica, skoro mamy już rozpakowaną naszą szmaciankę. O rozpakowaniu i tajemnicach mówiliśmy sobie w poprzednim odcinku. Ktoś z Państwa go nie widział, zapraszam, link w opisie filmu pod spodem. To na koniec jeszcze wykorzystajmy kolor z naszej grafiki lub wersja czerwona, bardziej wyraźna. I jak się Państwu podoba zasada kontrastu? Wykorzystaliśmy tu wielkość, grubość, kolor i przestrzenie. Białe przestrzenie działają trochę jak magnes. Cokolwiek umieścimy, a wokół tego nie będzie innych obiektów, sprawi, że automatycznie skupimy na tym wzrok. I obiekt wcale nie musi być duży czy w wyrazistych kolorach. Wystarczy wejść na jakąkolwiek współczesną stronę. Widzimy na niej natłok informacji, zdjęć, artykułów, ciężko na czymś konkretnym skupić wzrok.
A teraz dla odmiany wystarczy, że wejdziemy chociażby na stronę Google'a i widzimy białe przestrzenie, które u mnie nie są białe, bo mam włączony tryb ciemny akurat.
Nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Bardzo przepraszam, ale nie mogłem się powstrzymać. Kolejny przykład wykorzystania białych przestrzeni w celu skupienia uwagi na konkretnym obiekcie. Tu nie ma wątpliwości, co ma przykuć całą uwagę. Dieter Rams, projektant przemysłowy, jeden z autorytetów projektowania, powiedział, że dobry design to taki, gdzie widać go jak najmniej. Czyli mniej znaczy lepiej. Pamiętają może Państwo przykład z rozmieszczeniem elementów przez początkujących designerów z odcinka trzeciego? O właśnie ten. Teraz można odnieść wrażenie, że takie rozmieszczenie to wprowadzenie zasad białych przestrzeni. No nie do końca, bo w ten sposób odbiorca ma rozbiegany wzrok po całej stronie. Grupując elementy, tak na dobrą sprawę wprowadzamy zasadę białych przestrzeni, ale dla całej już konkretnej grupy. Tę pracę Andy'ego Warhola z pewnością Państwo kojarzą. Ta sama osoba w kilku różnych wersjach. Tak właśnie wygląda zasada powtórzenia. Otóż pojedyncze elementy wyglądają samotnie, ale już kilka bardzo urozmaica przekaz. Możemy w ten sposób powielać kolory, style, całe układy, praktycznie wszystko. To zróbmy teraz jakiś przykład. Mamy jakiś przykładowy tekst, wykorzystajmy zasadę powtórzeń. Widzimy, że udało nam się powtórzyć nie tylko układ, tekst obrazek i obrazek tekst, ale te zdjęcia są w tym samej konwencji. Do tego kolory nagłówków w zaletach zostały powtórzone i dobrane z sąsiadujących obok zdjęć. Do tego automatycznie mamy kontrast między nagłówkami a paragrafami. A co z białymi przestrzeniami? How cool is that? A to klasyczne przykłady powtórzeń, które możemy znaleźć na współczesnych stronach. Zasada zigzag, naprzemienne, lustrzane odbicie. Czemu powtórzenia są tak fajne i tak dobrze się sprawdzają? Bo my ludzie lubimy schematy, lubimy, jak jest poukładane, czujemy się wtedy komfortowo i bezpiecznie. Projektowanie jest ściśle powiązane z ludzką psychiką, dlatego dobry designer musi być dobrym obserwatorem, rozumieć zachowania ludzkie, emocje i relacje. Czy to znaczy, że muszę mieć skończone jakieś studia psychologiczne i w ogóle? A żeby wiedzieć, co ludziom smakuje, co lubią jeść, trzeba chodzić do szkoły kulinarnej? Oczywiście, że nie. Tak samo jest tutaj. Trochę praktyki, kilka znajomych zasad i sztuczek i wszystko będzie ok.
Konsystencja jest chyba najważniejsza z tego wszystkiego, co do tej pory sobie mówiliśmy. Ale co rozumiem poprzez słowo konsystencja? Chociaż tutaj można to bardziej nazwać konsekwencją w działaniu. Chodzi o spójność wszystkich technik, jakie używamy w projekcie. Bardzo często nieświadomie zaburzamy konsystencję i nie jesteśmy konsekwentni w tym, co robimy. I wtedy mamy wrażenie, że coś tutaj nie gra. Nie wiemy dokładnie co, ale jest coś nie tak. Mamy taki układ, którego wszystkie elementy są na środku, więc technicznie chyba wszystko jest ok, według grida, ale chyba jednak coś tutaj nie pasuje. Widzą może Państwo co? Otóż nasz akapit jest wyrównany do lewej strony i to chyba zaburza nasz wewnętrzny spokój. W tym przypadku musimy się po prostu zdecydować. Mamy dwie możliwości. Pierwsza, wyjustować akapit do środka lub całość wyrównać do lewej krawędzi. Kwestia wyboru. W przypadku zachowania konsystencji topografii należy ustalić konkretne czcionki dla poszczególnych elementów strony i się tego oczywiście trzymać. Tak samo tyczy się kolorów. Kiedy mamy ustalony zakres kolorów, konsekwentnie się go trzymamy w całym projekcie. Jeżeli mamy wolną rękę, to wybieramy dwa główne kolory przewodnie i dobieramy pozostałe. Czarny i biały zawsze pasują, więc mamy je automatycznie w każdym projekcie w gratisie. Zasada konsystencji tyczy się również kształtów, elementów i innych obiektów, jak chociażby zdjęć. Jeżeli w projekcie zdecydujemy się użyć fal, to nie możemy gdzieś indziej nagle zastosować linii prostych, jeżeli już to coś w tym konkretnym stylu. Dobór dobrych zdjęć nie jest sprawą łatwą. Weźmy taki przykład. Te dwa zdjęcia różnią się od siebie ewidentnie. Jedno widać, że mamy zrobione w jakimś studio, mamy odpowiednio ustawione oświetlenie, makijaż i tym podobne. To z drugie wygląda na bardziej naturalne. Nie jestem fotografem, ale raczej nie były to zdjęcia robione w tym samym studiu, scenerii, warunkach i przez tego samego fotografa. Tak więc wybór tych dwóch zdjęć nie jest chyba dobrym wyborem. Widać, że troszeczkę są z innej bajki. Już słyszę Państwa głosy. U panie, gdzie pan znajdziesz takie fotki, aby były naturalne, w podobnych warunkach i przez tego samego fotografa i w ogóle? Mam dobrą wiadomość, są i na to sposoby. Po prostu wybór zdjęć z dobrego źródła. Niestety wiąże się to czasami z dodatkowymi kosztami, no ale niestety taka jest cena. Z dobrego źródła mam na myśli od jednego producenta, studia, tak to nazwijmy, a po ludzku z jednej strony, gdzie możemy dowiedzieć się, kto stoi za konkretnymi zdjęciami, czy jakieś studio, czy jakiś konkretny fotograf. Taka sama zasada tyczy się ikon. Należy zadbać, aby były w tym samym stylu. Niewprawne oko może nie dostrzec różnicy od razu, ale będzie czuło podświadomie, że coś tutaj nie gra. A Państwo już widzą, która ikona tutaj nie pasuje?
Nakładanie się to technika wyjątkowo prosta i chyba nazwa mówi wszystko sama za siebie, prawda? Bierzemy dwa osobne elementy i uwaga, nakładamy je na siebie. Przykładów nakładania elementów na siebie można spotkać mnóstwo. W kolorowych gazetach, nagłówkach, grafikach, czasopismach jest tego naprawdę mnóstwo. Ale czekaj, czekaj, czy my już tego przypadkiem gdzieś nie używaliśmy? Hmm, wygląda znajomo, prawda? Popatrzmy na kolejne przykłady. Na koniec pomówmy sobie troszeczkę o napięciu. Napięcie ma wprowadzić troszeczkę ekscytacji do kompozycji, przełamać nudę, nadać trochę ruchu. Popatrzmy. Co my tu mamy? Nic szczególnego, nudny kwadrat, a może nawet i prostokąt, kto go tam wie. Zero emocji, zero napięcia. Ale jak można tu wprowadzić troszeczkę zamieszania? Nic prostszego. I jak? Przewróci się czy nie? Jak jeszcze możemy uzyskać napięcie? Weźmy kilka elementów, ułóżmy je według grida i gotowe. Piekło każdego perfekcjonisty. A czym było przed chwilą omawiane nakładanie się elementów na siebie, jak nie właśnie budową napięcia? Napięcie też bardzo dobrze buduje się poprzez ukośne linie, czy to stosowanie równoległoboków, czy innych figur. Chodzi o uchwycenie efektu stromizny i wrażenie staczania się czegoś. To tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za uwagę i za dotychczasowy wspólnie spędzony czas. Oczywiście nie żegnamy się, bo przed nami jeszcze praktyczny projekt. A no właśnie, a może Państwo nie chcą? Proszę napisać w komentarzach, czy chcą Państwo, abyśmy zrobili wspólnie jakiś przykładowy projekt strony od początku do końca. Byłaby też szansa troszeczkę lepiej poznać Figmę, która nam tutaj cały czas towarzyszy. Czekam na Państwa opinię pod filmem. Do usłyszenia.